Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie po dłuższej przerwie związanej w sumie trochę ze świętami, trochę z moim takim nowym projektem z innego hobby, też z modelarstwa, ale z modelarstwa takiego zdalnie sterowanego. Tutaj konstruuję właśnie teraz model podwozie w zasadzie samochodu, także tutaj już gotowe do wycinki powierzchnię z PCV. No i troszeczkę się opóźniłem z tym modelem, tym małym, z racji tego, że troszeczkę mi się znudził i postanowiłem sobie porobić troszeczkę przy tygrysie. A i pokażę Wam taki progres, jaki udało mi się osiągnąć przez te święta. Także to jest tutaj wnętrze tygrysa. To udało mi się zrobić przez święta, czyli cały silnik, wszystkie te zbiorniki z płynem chłodniczym, zbiorniki paliwa, a i tutaj przód, tutaj płyta oddzielająca komorę silnika od komory, w której znajdują się załoganci, i luki na pociski. To wszystko udało mi się właśnie zrobić przez święta. Także troszeczkę sobie odszedłem od tego tygrysa, ale nie żałuję, bo zrobiłem naprawdę dużo i no jestem gotowy do dalszych działań przy tym małym moim modelu. Jak każdy szanujący się modelarz, mam rozpoczęte 1500 projektów i żaden z nich nie jest zakończony. Ale jak tak macie, to znaczy, że jest dobrze, bo to jest normalne w modelarstwie. Nie kończymy jednego, zaczynamy następny i tak w kółko. A dzisiaj zajmiemy się troszeczkę zajmiemy się moją ulubioną w zasadzie czynnością, jest to pigmentowanie. Będziemy używać do tego suchych pigmentów. Alternatywą są starte pastele, tylko że w startych pastelach to jest o tyle problem, że ciężko się miesza tam kolory po prostu i ciężko jest dobrać odpowiedni kolor. No, ja będę używał akurat tutaj gotowych i to będzie tak, będzie taki rdzawy kolor, będzie kolor takiej rosyjskiej ziemi, będzie kolor europejski, czyli sucha europejska ziemia, będzie, to jest akurat truck rust, czyli taki brud gąsienicowy. Piasek. Tego pigmentu nie polecam. To jest pigment od Miga. O ile te są bardzo fajne, bo to są takie kolory blade, tak ten jest po prostu żółty. To jest taki chamski żółty kolor, który wygląda na modelu źle, co najmniej. Jak ktoś chce się bawić z piaskiem, to może sobie to kupić, ale nie polecam tego koloru. Wziąłem na próbę i odradzam. Zresztą pokażę Wam, jak to wygląda później. Następny kolor to jest ciemna europejska ziemia i pigment fixer jako utwardzacz do pigmentów. Co zauważyłem, pigment fixer to nic innego jak terpentyna. Ma bardzo podobne właściwości, zapach i działa tak samo. Znaczy, czy działa, nie wiem, ale nie sprawdzałem jeszcze, bo pigment fixera używam bardzo, bardzo rzadko. No ale jak będę miał okazję, to przetestuję i zobaczymy, czy faktycznie efekt jest taki sam. Jeżeli tak, to nie opłaca się po prostu kupować. Wystarczy sobie kupić terpentynę, która jest dużo, dużo tańsza. Dobra, to to i nasz model testowy. Dzisiaj będziemy sobie brudzić gąsienicę. Już Wam pokazuję zaraz jak. Otóż bierzemy sobie któryś z naszych pigmentów. Ja polecam zaczynać od koloru jak najciemniejszego do koloru jak najjaśniejszego, a później na odwrót. Czyli zaczniemy sobie może od rdzawych kolorów, które zazwyczaj znajdują się na samym dole. I to będzie ten i ten. Czyli mamy tak, jasna rdza i ciemniejsza. Bierzemy sobie, będziemy potrzebowali jeszcze pędzlów. Najlepiej takie jakieś złachane, na których by nam nie zależy nam. Nakładamy sobie troszeczkę pigmentu na pędzel, żeby nie było za dużo. Strzepujemy lekko. Nakładamy na powierzchnię, którą chcemy pobrudzić i takimi ruchami obtrzepujemy nasz pędzel. Warto sobie coś podłożyć pod spód, bo pigmenty bardzo brudzą, więc jak chcemy mieć czyste biurko, to radziłbym coś pod spód nałożyć. Dobra. Po nałożeniu pierwszej warstwy pigmentu wygląda to mniej więcej tak.
Czyli widać, że takie czerwone takie plamki tutaj to jest właśnie ten pigment, który teraz będziemy wcierać w gąsienicę, więc bierzemy sobie pędzel troszeczkę grubszy i ruchami góra-dół wcieramy sobie go w powierzchnię modelu. Powiem jeszcze, że wcześniej gąsienice były malowane kolorem czarnym, następnie były pomalowane paloną czernią. To jest kolor od Gaze, to jest taki kolor olejny w zasadzie. On jest taki opalizujący. I na końcu był pomalowany płukanką Truck Rust od AK Interactive. Taka była kolejność powstawania gąsienic. Więc mamy już kolor ten nasz Truck Rust nałożony. Następnie weźmiemy sobie Medium Rust od AK Interactive. Nakładamy troszeczkę.
Southbound again. Don't know if I'm gonna leave home.
Tego jaśniejszego radziłbym dawać troszeczkę mniej. I rozcieramy sobie. Dobra. Rdzę mamy zaliczoną. Teraz przejdziemy sobie do kolorów troszeczkę ciemniejszych. I będą to Russian Earth i Dark Earth. Te kolory też się dużo między sobą nie różnią. Nie wiem, czy będzie widać. Jeden jest troszeczkę jaśniejszy, jeden troszeczkę ciemniejszy. Wielkiej różnicy nie ma. Zaczniemy sobie od tego ciemniejszego. Robimy tak samo jak w przypadku kolorów rdzawych.
Następny kolor. Wszystko zależy oczywiście od tego, jak intensywny chcemy mieć, jak intensywne nałożenie tych pigmentów chcemy mieć. Jeżeli mamy na przykład model rosyjski, oczywistą sprawą będzie, że więcej nałożymy pigmentu Russian Earth, tak? Z racji tego, że rosyjskie czołgi jeżdżą po rosyjskiej ziemi, chyba że mamy rosyjski czołg na froncie zachodnim, no to wtedy troszeczkę więcej tej takiej europejskiej ziemi. W tym przypadku no jest to Tygrys, tak? Tygrys, zachodni front, więc używamy sobie troszeczkę kolorów jaśniejszych. I ostateczne już kończenie modelu, w zasadzie tutaj będzie widać największą taką różnicę między tymi kolorami, dlatego z tym wolałbym się troszeczkę hamować, z tym jasnym kolorem, z racji tego, że on jest bardzo intensywny. Także zaraz zobaczycie, co się stanie. Widzicie? Już widać, że jest bardzo mocny. Także przebija sobie tak przez warstwy. Ładnie. I mamy skończoną pukankę. Tu pokażę Wam, to jest bez pigmentów. Tak wygląda gąsienica bez pigmentów. Tak wygląda z pigmentami. Widać, różnica jest dość znaczna.
Bez i z. Widać, ładnie przebija się ten rdzawy kolorek. I tutaj widać też kolor ten taki. Tutaj mamy też jasną rdzę. Też ładnie nam się przebija. Tutaj bardzo ładnie ją widać. Mamy oczywiście też kurz jasny tutaj miejscami. Tu, tu, tu. No i jak się dobrze przypatrzymy, to widać też tą ciemniejszą europejską ziemię. Także to jest dla mnie, mówię, to jest dla mnie chyba najlepszy sposób na robienie gąsienic. Jeżeli nie chcemy się bawić z płukankami i z jakimiś różnymi takimi farbami olejnymi, tak? Teraz Wam pokażę ten piasek, który tak odradzałem. Zaraz Wam pokażę dlaczego. Może spróbujemy sobie tutaj. Tak wygląda kolor żółty, piaskowy. A teraz ten europejski kurz, który nakładaliśmy jako ostatni w poprzedniej warstwie. Taka jest różnica. Tu mamy piasek, który jest żółty. Na kamerze tego nie widać, ale on jest naprawdę taki mocno żółty. I tu mamy ten kurz, który jest raczej szary. No i on wygląda dużo bardziej naturalnie niż ten piasek właśnie tutaj, który mamy. Ok, gąsienicę mamy zrobione. Oczywiście ja robiłem tylko pod spodem, jeszcze można sobie zrobić tutaj na górze, ale to sobie zrobię już poza kamerami. A teraz Wam pokażę prosty sposób też na robienie rdzy na rurach wydechowych. Więc mamy nasze rury. Więcej światła.
Mamy rury, pomalowane są farbą tą od Gunze, tą Burnt coś tam, Burnt, nie pamiętam jak ona się tam nazywa, Burnt Iron właśnie. Czyli takie palone żelazo. I teraz nakładamy sobie troszeczkę pigmentu tego Medium Rust, z racji tego, że on jest taki ładny, ostry. I wcieramy go w powierzchnię, którą chcemy pobrudzić. Tak wygląda właśnie taka rdzawa rura. Tutaj mamy bez rdzy z tej strony, a tutaj z. To jest bardzo prosty i w zasadzie nie wymagający jakiegoś dużego wkładu pracy sposób na zrobienie efektywniej wyglądającej rdzy. Można jeszcze sobie do tego użyć pigment fixera, jeżeli chcemy troszeczkę tak spotęgować nasz efekt. Spróbujemy sobie to zrobić. Nakładamy sobie trochę pigmentu. Odrobinę pigment fixera. Mieszamy i nakładamy.
In the station, praying for train. A congregation, late again. Getting darker all the time. Black old day. Drunk old soldiers, give her a fright. He's a crazy lion, he's a howling for a fight.
Efekt wygląda następująco. Widać, są dość widocznie takie czerwone te wydechy. I jeszcze można sobie na to nałożyć troszeczkę pigmentu,
Strap hanging, gunshot sound, door slamming on the overground. The starlings are tough, but the lion
dzięki czemu otrzymujemy efekt taki, że ta rdza nie jest taka równa, tylko jest taka postrzępiona.
or a torn. There's hope for later.
Ładnie to wygląda.
Lucky stars give her just enough to get her home.
Teraz popracujemy chwilkę nad przykurzeniem zewnętrznej powierzchni naszego modelu. Do tego celu polecałbym używać sobie tych dwóch pigmentów.
I'm thinking about the lions.
Z racji tego, że są naturalne, ładnie wyglądają i mają właśnie ładny taki jasny kolorek. Zresztą zaraz sami zobaczycie. Powierzchnie, które warto by było przycieniować, obkurzyć, to są tak krawędzie. Wszędzie tam, gdzie generalnie może się odłożyć kurz, czyli tutaj góra, szczególnie tutaj przy wszelkich rodzajów załamaniach, czyli na przykład tu, czyli krawędzie naszego włazu, tutaj kratki wentylacyjne silnika, tu, czyli wszelkie generalnie takie miejsca, gdzie może odłożyć się kurz i może tam pozostać, tak? Czyli odradzałbym raczej kurzenia na płaskich powierzchniach, chociaż też można sobie to zrobić, ale tutaj radziłbym się troszeczkę zahamować i wolałbym poświęcić więcej czasu na krawędzie i zakamarki. Bierzemy sobie troszeczkę ciemniejszego koloru I robimy podobnie jak w przypadku gąsienic, tylko że troszeczkę bliżej, nawet dotykając naszego modelu.
Gołąbeczek nad Warszawą leci, żeby się spokojnie uczyć mogły dzieci, żeby nowej wojny nigdy nie zaznały. Leć do wszystkich krajów, gołąbeczku biały. Dobrze wam się żyje w nowym mieście rojnym. Dość już było ruin, dość już było wojny. Mali dziś dorosłym dotrzymują kroku. Przecież dzieci także walczyć chcą o pokój.
Szerokim pięknym świecie! Idą dzieci, idą dzieci, krok za krokiem, dziecko z dzieckiem, polskie, czeskie i radzieckie. W każdej wiosce, w każdym kraju idą dzieci i śpiewają. Ziemia dudni w tych trzech dźwiękach, walka, praca i piosenka.
Następną czynnością będzie rozjaśnienie troszeczkę naszego modelu, czyli w niektóre miejsca nakładamy sobie nasz jaśniejszy odcień pigmentu. Oczywiście robimy to w mniejszym stopniu, żeby też nie przesadzić.
Starlings there sweeping around, crazy show. Yes, and a girl is there.
I robimy podobnie jak w przypadku ciemnego koloru.
The wind that blows around in her hair, and the flags upon the pole, waiting in the crowd across at the light. She looks around, finds a face she can like.
Dzięki temu otrzymaliśmy zróżnicowanie kolorystyczne na naszym modelu, czyli nie jest to takie monokolorystyczne, tylko jest troszeczkę więcej takiej fantazji w naszym modelu. Następnie zrobimy sobie troszeczkę jeszcze rdzawego koloru. Też będzie to ciemny, z racji tego, że jasne kolory rdzawe łatwo rzucają się w oczy, nie chcemy tego. Wolałbym raczej osiągnąć coś ciemniejszego.
Wystarczy. I w zupełności nam starczy. Takim oto prostym sposobem możemy sobie łatwo obkurzyć nasz model. Jeszcze jak mamy farbę olejną z washów, bardzo ładnie się to komponuje. Daje taki efekt właśnie takiego matowego, fajnego kurzu, co ładnie wygląda generalnie na modelu. I otrzymaliśmy teraz też taki efekt, że powierzchnia naszego modelu, farba, jest bardzo ładnie zróżnicowana, czyli że w miejscach, gdzie powinna być ciemniejsza, gdzie jest silnik, gdzie są oleje, jest ciemniejsze, a w miejscach, gdzie nie powinno tego być, czyli pod wieżą, jest jaśniejsze, tak? Jest bardziej taki ten lakier jest taki bardziej świeży, jest błyszczący, tak jakby nic się tam nie działo, prawda? A w przypadku silnika, gdzie jest często używane, mamy i miejsca, gdzie jest chłodnica, i miejsca, gdzie są wentylatory właśnie, i tutaj ta klapka silnika, tam cały czas załoganci się przemieszczają, dzięki czemu mamy okurzoną powierzchnię. Tak samo z przodu mamy zakurzoną powierzchnię, gdzie też załoganci właśnie używają dość często tego. Później dla zróżnicowania jeszcze dodatkowo modelu, żeby nie było takie zbyt monotonne, to przy ostatniej fazie kończenia możemy sobie dodać jeszcze zacieki, po prostu bezbarwne. Bezbarwnym lakierem zrobić sobie zacieki. W przypadku takim, tak samo jak robiliśmy zacieki tutaj, te takie olejne, tak samo możemy sobie zrobić właśnie zwykłym lakierem, po prostu cieniutkim pędzelkiem przyciągnąć raz i to wszystko, i mamy taki zaciek, czyli to będzie takie delikatne zróżnicowanie tego kurzu, że nie ma tak, że cały czas jest kurz, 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 nie ma żadnej wody, nie, jakaś tam woda zawsze jest, więc gdzieś sobie musi odpłynąć. Także tutaj w przypadku gąsienic i tak samo na kadłubie mamy ładnie obkurzony nasz model. Prostą, łatwą techniką, nie wymagającej jakoś wielkiej wprawy i jakiegoś wielkiego doświadczenia. W następnym odcinku nie wiem, co będę robił. Nie mam pomysłów. Z racji tego, że skończyłem ten model, może sobie zacznę już tego Invadera. No tutaj tak naprawdę zostało mi tylko pomalowanie lakierem bezbarwnym I to wszystko. I koniec modelu. Także przeszliście prawie przez wszystkie etapy budowy, malowania tego modelu. No nie było tylko budowy, tak? Nie było relacji z budowy. I coś mi się wydaje, że w najbliższym czasie zaczniemy sobie już Invadera, albo będziemy kończyć jeszcze Tygrysa. Tutaj w Tygrysie też mam jeszcze dwie rzeczy, które chcę pokazać. I to jest składanie gąsienic. Dużo osób ma z tym problem, szczególnie z segmentowymi. I tam jeszcze parę rzeczy w środku. Także to by było na tyle. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków.